Back to U S A. Andrzej Kosmala dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Po dwóch pięcioletnich pobytach w Stanach Zje-, w Stanach Zjednoczonych Krzysztof nabrał dystansu do kraju, który miał spełni-, który miał spełnić jego sen. Pojechaliśmy tam jeszcze w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku, by nakręcić teledyski dla wytwórni Omega Zbyszka Retkowskiego, co opisujemy w rozdziale zatytułowanym Viva Las Vegas. Już wtedy dostrzegłem, jak skutecznie wywietrzała, y, mu miłość do Ameryki. Nic dziw-, nic dziwnego, że w następnych latach, mimo często atrakcyjnych propozycji, propozycji od impresariów polonijnych, Krzysztof zdecydowanie odmawiał. Całe jego otoczenie, y, muzyczne miało ochotę zaczerpnąć dwa łyki Ameryki, ale Krzysztof się nie zgadzał. Często na ten temat rozma- rozmawialiśmy. Niewątpliwie Ameryka przejadła mu się, ale miał też świadomość, że zostawił za oceanem wiele spraw niewyjaśnionych do końca. Chodziło o, o inwestycje w jego amerykańską płytę, których dok- dokonała Polonia. Padło wtedy na podatny grunt hasło: Hiszpanie mają w Ameryce swojego Julio Iglesiasa, dlaczego Polacy żyjący w Ameryce nie mają mieć swojej gwiazdy, czyli Krzysztofa Krawczyka. Opisujemy ten drugi nieudany start na amerykańskim rynku w rozdziale pod tytułem Krew, pot i łzy. Krzysztof zwabił wtedy polskich inwestorów, obiecując sukces swojej płyty w, U-, płyty w U S A, ale kto chociaż trochę dotknął y, muzycznego rynku amerykańskiego, wie, że obiecał gruszki na wierzbie. Co bardziej przebiegli Polonusi zaczęli umi-, umieszczać w polskich bulwarówkach sensacje typu Elvis, oddaj pienią-, pieniądze. W tej atmosferze Krzysztof nie miał najmniejszej ochoty wracać za ocean. Do tego doszły sukcesy na polskim rynku, przede wszystkim honoraria na koncerty w Polsce, niewiele mniejsze od tych polonijnych i to bez kło-, kłopotliwych wiz i wielogodzinnych lotów. W tym postanowieniu Krzysztof wytrwał do dwa tysiące dziesiątego Roku. Mijało dokładnie czternaście lat od jego ostatniego przekroczenia granicy amerykańskiej i wtedy zgłosili się do nas Grzegorz Greń i Władek Podm- Podmański. Pierwszy to dziennikarz polonijnych stacji radiowych w Chicago, któremu kiedyś Krzysztof podał rękę, kiedy ten wylądował w Chicago. Drugi to cudowny człowiek, góral, któremu powiodło się na rynku amerykańskim jako importerowi soków Tymbark. Dla niego kasa nie miała znaczenia. Przyjechał na koncert Krzysztofa do miejscowości Skoki, nieda- Skoki niedaleko Poznania i zachwycił się występem za kulisami w garderobie. U- ubiliśmy interes biznesowym uściskiem dłoni, a Krzysztof to skomentował: U- umowy umowami, ale tak naprawdę liczy się zaufanie do siebie. Władek, tylko mnie nie zawiedź. Władek powiedział wtedy z, z góralskiego serca: wynajmę najlepszą kancelarię prawną, żeby wyczyściła pre, pretensje polonusów do ciebie, po, popłacę ewentu, ewentualne twoje długi, a ty wraz z zespołem przyjeżdżasz na dwa koncerty do Copernicus Center, Center dodaję, do, do, dodaję ci amerykańskie, nie, nie mylić z, z polonijnym honorarium i bilet na przelot, przelot w klasie biznes. Wo, wobec takiego diktum Krzysztof nie mógł odmówić. Nawet lekarkę Jolę Szwedowicz-Turoń mógł zabrać ze sobą, ale nie widziałem radości na twarzy Krzysztofa. Leciał do kraju, w którym doznał wielu upokorzeń. Już po wylądowaniu na lotnisku w Chicago został zaproszony na rozmowę do biura emigracyjnego. Zbladł, ale okazało się, że pracuje tam Polka, która poprosiła go o autograf dla mamy. Władek przyjm- przyjmował nas po królewsku. To już nie było to dziadostwo, że, że, że ekipę się rozparcelowywało po gościnnych domach polonusów. Teraz mieszkaliśmy jak Rolling Stonesi w centrum Chicago, w luksusowym hotelu. Obok hotelu był salon Apple Story, gdzie Apple Story, gdzie kupiłem sobie pierwszego w życiu iPada. Ten zakup miał wpływ na karierę Krzysztofa Krawczyka, bo zaraz po powrocie do kraju O, otworzyłem mu konto na Facebooku i stronę internetową. Dwa koncerty w Copernicus Center przebiegły przy wielkim aplauzie publiczności, ale nie widziałem u Krzysztofa entuzjazmu. Ameryka była jednak w jego sercu zadrą. Odwiedziliśmy wszystkie polonijne stacje radiowe, ale już do polonijnej telewizji poszedłem, poszedłem sam, by na klatę przyjąć atak pod hasłem Krawczyk, oddaj pieniądze! Inspirowa- inspirowany przez polonijną dentystkę bro- broniłem go Rejtanem, co możecie zobaczyć na moim kanale na YouTube. Tak jak pisałem powyżej, ten wyjazd, choć zakończony sukcesem, nie wzbudził w Krzysztofie entuzjazmu. Podczas pobytu w Chicago do centrum miasta wyszedł z hotelu tylko raz na krótką sesję fotograficzną. Trzy miesiące później powtórzyliśmy ten amerykański wyskok powiększo- powiększony o New Jersey i kanadyjskie Toronto, ale wiedziałem, że amerykański, amerykański sen Krawczyka skończył się na zawsze. W lutym dwa tysiące jedenastego roku pożegnał Amerykę i temat kolejnego wyjazdu upadł. Choć polonijni, polonijni organizatorzy z Radkiem Kołszko na czele zarzucali nas propozycjami, ale nie było wśród nich Władka, który miał gest i mógł przebić ofertę finansową wszystkich.